Lejla, Lejla, chodź. Już idę, idę. A patrz, jest pod tym pieniem. No pieniek, a co? Chodźmy tam. Nie. Wow. Ale się świeci. Wow. Ja, teraz jest czerwone. Ja nie mogę. Zróbmy przy tym zdjęcie. Się trochę odsuń. O. Dobra. Uwaga, trzy, cztery, cyk. Dobra. Jest. Ciekawe, co to jest. Może jakaś fontanna albo coś. Wrzucę pieniążka i pomyślę życzenie. Mm. Moim marzeniem jest, żebym poznała fajnego chłopaka. Mm. Teraz ty. Błagam cię. Teraz ty. Dobra. Mm. Moim marzeniem jest być bogatą. Już. Jakie masz mar- jakie miałaś marzenie? Mm. A ci nie powiem. Marzenia się, marzenia się spełniają, więc zobaczysz. Ej, to coś... Popatrz, coś mówi. Marzenia się spełniają. To ja. Marzenia się spełniają. Weź mnie do domu. I patrz, to przemówiło. Ta, jasne, przemówiło. Się usiądę na tej trawie. Ale no, mówię ci, że... Mm, że to mówiło. No mówię ci naprawdę. Tylko musimy to podnieść. Zabierzmy to do domu. Nie, nie będziemy tego zabierać. To jest jakieś niebezpieczne albo coś. Tato, po co wrzuciłaś tam pieniążka? No chodź, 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 chodź. E, zrób mi... A może ja ci teraz zrobię zdjęcie? Dobra. Nie w tą stronę. Już. Zrobione. Ja sobie wrzucę drugiego pieniążka i może pomyślę marzeniem. Moim marzeniem jest mieć superowski dom. Dobra, mm, teraz tym. Sobie poczekam. Dobra. Moim marzeniem jest mieć jacht jako dom i zaprosić koleżanki ciągle. O, i jeszcze coś chcę, żeby Lejla mieszkała ze mną.
No, pomyślałam. A, usiądę sobie. Może popatrzmy na to coś. Co? Dobra. Patrz, to znika. Patrz. Znowu się zapaliło. Patrz, teraz uciekło tam. O, tu najfajniej widać te kolory. Chodź tutaj. O, ale się zimno zrobiło. Może wrzuć tam marzenie, to ci już nie będzie. Dobra. Moim marzeniem jest, żeby to, żeby nam było ciepło. Ale mi jest ciepło. Mi też. Fajnie nawet. Ej, a popatrz. A! Pomocy! Pomocy!